Księga Ozaasza, rozdział 14 Izraelu nawróć się całkowicie do Pana swego Boga upadłeś bowiem z powodu swojej nieprawości weźcie ze sobą słowa i zawróćcie do Pana mówcie do niego przebacz całą naszą nieprawość i daj to co dobre wtedy oddamy ci cielce naszych warg Asyria nas nie wybawi nie będziemy jeździć na koniach i nie będziemy już Mówili do dzieł naszych rąk, Wy jesteście naszymi bogami. W Tobie bowiem sierota znajduje miłosierdzie. Uzdrowię ich, odstępstwo, i umiłuję ich dobrowolnie, bo mój gniew odwrócił się od nich. Będę dla Izraela jak rosa, także rozkwitnie jak Lilia i zapuści korzenie jak Liban. Jego gałęzie rozrosną się i jego piękno będzie jak drzewo oliwne. A jego woń, jak Liban. Wrócą, aby siedzieć pod jego cieniem. Ożyją jak zboże i rozkwitną jak winorośl. Ich sława będzie jak wino Libanu. Efraim powie: cóż mi już do Bożków. Ja cię wysłucham i wejrzę na ciebie. Ja jestem jak zielona jodła. Ode mnie pochodzi Twój owoc. Kto mądry, niech to zrozumie, a kto roztropny. Niech to pozna. Drogi Pana bowiem są proste. Sprawiedliwi po nich będą chodzić, ale przestępcy na nich upadną.